Witam wszystkich serdecznie. Udało się. Częściowo się udało. Oto Lutek. No tak ma w paszporcie wpisane, lutnik. Eee, przyjechał jakąś godzinkę temu. No, troszeczkę wzięliśmy go na, wzięliśmy go na pastwisko, żeby mógł e, się zapoznać na razie z zapachami, z miejscem. Eee, co mogę więcej powiedzieć? Już dwa razy się nam wytarzał. Białe plamy są gdzieś na ziemi. Śliczny. W tym momencie obgryza drzewko.
Schodami.
Co jest ważne? Ważny jest fakt... <laughs> Nie chcę się urwać, co? Ważny jest fakt, że kuleje. To jest pierwsza ważna rzecz. Druga ważna rzecz, ma popękane kopyta. Postaram się później je wyczyścić ładnie i porobić zdjęcia, ale jeżeli dobrze pamiętam, prawy przód, prawy przód?
Ja.
Prawy przód. Korona jest pęknięta w dwóch miejscach.
Od góry do dołu.
Tak. Od samej, od samej góry aż do ziemi, także... Ech.
Zostaw tą choinkę, ty.
No widać, choinka spodobała mu się niesamowicie. Jest grzeczny. Yy, Słucha się, przychodzi jak się go woła. No to jest niesamowite. Yy, Co mogę więcej powiedzieć? Ma jakieś tam drobne rany. Jakieś nic nieszkodliwego. Spróbujemy podejść do tego kopyta.
Udało się wyciągnąć od handlarza, ale jeszcze mamy dług.
Jest częściowo opłacony. To jest bardzo ważna rzecz, że te wszystkie pieniądze ze zbiórki, które do tej pory zostały uzbierane, zostały przekazane już na, no właśnie na poczet konia, właścicielowi poprzedniemu.
Resztę musimy jeszcze zbierać.
Teraz musimy dozbierać resztę. Osoba, która nam sprzedawała tego konia, dała nam tydzień. siedem dni. I ten pan, który nam już wcześniej dawał znać, że ten koń stoi u niego, powiedział, że
No i mi to przyjdzie za
jeżeli nie spłacimy tej kwoty, to on się nie będzie po prostu pieścił, tylko przyjedzie z powrotem, zapakuje konia i ani pieniędzy, ani konia. Nie chcielibyśmy, żeby, żeby to jakoś No już jesteśmy tak daleko.
Bezpieczny jesteś już, kolego.
Tak. Chcesz, chcesz coś powiedzieć do ludzi na YouTubie?
Prosimy o wsparcie, żeby nie trafił z powrotem do tamtego miejsca, a potem do rzeźni. Yy, no, chłopa, o chłopakom musimy zadbać. No, kopyta ma w tragicznym stanie, yy, kuleje na dwie nogi. Yy, no, widać, że jest wyeksploatowany, jeśli chodzi o, o nogi.
Tak, na przód i na tył.
Nie wiemy, co tam jeszcze jest w nich, ale będziemy to sprawdzać. Jak przyjedzie kowal i będzie robił.
Tak, cały czas będziecie na bieżąco wszyscy. Tutaj z informacją. Z tym, co się z nim dzieje. No zobaczcie, jaki on jest uszczęśliwiony z powodu głupiej choinki, no. Chcielibyście, żeby taki, taki koń trafił po prostu pod nóż na mięso? Spróbujemy zobaczyć te nogi jeszcze. Ho, ho. Czekaj. No, witasz się, tak, witasz się. Ho. Lewy. Zobaczcie. Pęknięcie widzicie na środku? No, kopyta są do strugania. Zobaczcie, tutaj wszystko odchodzi. Odrywa się. Przestaniesz molestować, panie, tę choinkę. Tak więc my zakończymy ten filmik właśnie na molestowaniu choinki. Ja spróbuję mu wyczyścić te kopyta. W międzyczasie jakieś zdjęcia spróbujemy zrobić. Za dotychczasową pomoc serdecznie wam wszystkim dziękujemy. Była dla nas nieoceniona, ale pamiętajcie, że to dopiero połowa drogi. Żeby, żeby koń mógł zostać na stałe, to musimy uzbierać resztę kwoty. W tych trudnych czasach, gdzie po prostu koronawirus robi z nami co chce i, i jak chce, trochę kurczy nadziei i, i, i trochę szczęścia.
Lutek, chodź tutaj, chodź.
Lutek, chodź. Zobaczcie, jak ładnie idzie. Trzymajcie się, cześć.